Chcę Wam dzisiaj pokazać taki kanister. Ale nie jest to zwykły kanister na benzynę, ale kanister razem ze zlewką na różnego rodzaju płyny. No i pytanie teraz, czy coś takiego może być gadżetem? Na pewno tak. Dla wszystkich tych, którzy lubią dłubać przy swoich samochodach. Użyję tej zlewki do wymiany oleju w tylnym dyfrze. Wiecie, jaka jest największa zaleta tego gadżetu? Jego wysokość. Ja mam tutaj bardzo wygodnie, bo mam kanał i dobry dostęp, ale nawet jeżeli byście to chcieli zrobić w warunkach garażowych, gdzie kanału nie macie, to tą zlewkę jesteście w stanie zmieścić w każdym miejscu pod samochodem, nawet nie podnosząc go. Także jesteście w stanie wykonać pewne operacje w warunkach garażowych bez podnośnika. To teraz korek. A teraz uwaga. Dane techniczne. 8 litrów pojemności. I tak naprawdę to wszystko. Przed wlewaniem płynów odkręcamy odpowietrznik i oczywiście korek, którym będzie wlewał się płyn. Zwróćcie uwagę jeszcze na jedną rzecz. Miska jest na tyle duża, że nie sposób do niej nie trafić.
A jak wiadomo, strumień cieknącego oleju bywa złośliwy, ciągle zmieniając miejsce skapywania. Tego zlewaka jednak nie wykiwa.
O, dajmy mu chwilę, niech sobie olej spokojnie ścieknie. Ale na pewno zastanawiacie się, do jakiego płynu będziecie mogli użyć tego pojemnika i jaki płyn jest w stanie pomieścić. No to od razu mówię. Jeżeli mamy samochód z silnikiem dwulitrowym, to olej w silniku to jest 4-4,5 litra. Jeżeli mamy taką potężną V8 jak ta, to jest maks 8 litrów. Płyn chłodniczy? Bardzo podobnie od 4 do 8 litrów. Jeżeli chodzi o tylny dyfer, maks 2,5 litra, skrzynia około 4 litrów, a reszta? Reszta to dużo mniejsze wartości, na przykład płyn do wspomagania to około litra. Także sami widzicie, że taki pojemnik posłuży Wam do spuszczenia każdego płynu w Waszym samochodzie. O, tu już jest ok. Zakręcamy korek i nalewamy nowego oleju.
Zanim jednak chwycimy kanister niczym walizkę, musimy pamiętać, by wkręcić korki.
I zobaczcie, tak naprawdę mamy trzy w jednym: lejek, miskę i poręczny, wygodny pojemnik do transportu zużytego płynu do utylizacji. A mi teraz zostało tylko wlać nowy olej.
Podobne kanistry produkuje wiele firm. Najtańsze kosztują niecałe 4 dyszki, najdroższe stówę.